Druidzi, witajcie. Janowskie gołki, pod ściereczką mam dwa serki. Proszę bardzo. Nie ma tutaj nic oprócz soli i grubo mielonego czarnego pieprzu. Wędziły się 12 godzin totalnie zimnym dymem, około 20-30 stopni. W pierwsze popołudnie 6 godzin, na noc sobie zostały w wędzarni, wisiały i rano rozpaliłem, dowędziłem kolejne 6 godzin. Dym był akacja oraz jabłoń i to był kosztel. Dlaczego tak? Dlatego tak, że testuję nowe mleko z nowego źródła od zupełnie nowych krów i chciałem się po prostu przekonać, jak to będzie wszystko wyglądać. Sery są mega spoiste, wszystko jest tak, jak powinno być, jeżeli chodzi o fakturę z zewnątrz. Nie ma prawie w ogóle pustych przestrzeni, były idealnie wygniecione. Natomiast co do smaku, już to, kochani, testujemy. Fantastyczne. Trzymajcie się, pozdrawiam.